Z zewnątrz nowy Tiguan widać, że czerpie sporo z rodziny ID. Mam akurat wersję R-Line, czyli tą najfajniej wyglądającą i muszę przyznać, że no robi robotę ten samochód, bo kiedy spojrzymy na jego biedniejszą wersję, a to już tak mniej. Większy problem mam z tyłem w sumie. Gdyby te światła biegły mniej więcej w ten sposób, tu z tym LEDem i z powrotem na dół, moim zdaniem wyglądałoby to ciekawiej niż teraz. No to jeszcze wnętrze. No i tutaj ewidentnie nie da się nie zauważyć, że zmiany są. Pojawiły się oczywiście wirtualne zegary, które znamy, ale pojawił się ogromny wyświetlacz o przekątnej aż 15 cali. Dawajcie znać, jak Wam się podoba nowy Tiguan.